Hej, witajcie, z tej strony kanał Pokémon z psem i dziś wlatuje pierwszy filmik i od razu tłumaczę, czemu nazywa się kanał, ponieważ chodzimy razem z moim psem, który nazywa się Lucky, no i łapiemy Pokemony. Więc dzisiaj nagrywamy to podczas trwania eventu zmiany z Lunatona na Solrocka. I słuchajcie, jeśli dobijemy pod tym filmem, i to pod tym filmem tylko, dziesięć łapek w górę, to nagram film z zbliżającego się nadchodzącego GoFestu. Tak, i to nie będzie tak, że pojadę gdzieś, tylko kupimy właśnie tutaj w, w zakładce sklep, tutaj mieliście GoFest. To właśnie polega to na tym, że siedzimy w domu, no ale pewnie słyszeliście to od Traja albo Kufiego. No ale w każdym razie. I od razu mówię, że dzisiaj nagram drugi film, gdzie z kolegami będziemy chodzić po naszym osiedlu i szukać właśnie Shiny Lunatonów i Solrocków. No i nagrywam to od razu po, bo daję na Weedla, ale jeśli chcecie zobaczyć wszystkie moje Shiny, no to zapraszam Was. Może kiedy indziej nagramy. A na dzisiaj myślę, że to będzie tyle. Jutro, jeśli uda mi się zmontować, tak jak mówiłem, wstawię ten film, który dzisiaj nagrywamy. A tymczasem zapraszam Was do subskrybowania kanału, zostawiania łapek w górę. I bardzo było, będzie mi miło. Więc trzymajcie się, no i cześć.